Serwus muzykanci. Dzisiaj witam z innego miejsca. Pamiętaj, żeby przegrać życie z akordeonem, nauczyć się żyć z akordeonem. Pogoda na to pozwalała, nie było za gorąco. Wziąłem ze sobą akordeon i dzisiaj właśnie w takich polowych warunkach, bo kamera stoi na walizce od akordeonu i na drugiej walizce od jeszcze innego tam sprzętu, od nut, od kabli. Także z innego miejsca fajny walczyk, taniec bawarski, walc. Jestem w lesie gdzieś koło Milicza. Jakaś muzyka daleko gdzieś gra, nie wiem, czy jest jakiś festyn. Mam nadzieję, że zwierzyny nie przestraszę. I mniej więcej walczyk brzmi tak. I tak to wygląda leśny, bawarski walczyk. Także całe opracowanie jest jak zwykle na platformie szkoleniowej Akademii Muzykanta. Gdzieś pod linkami, pod filmem jest gdzieś link, jak tam można dołączyć. Pamiętaj, jeżeli Ci się podobał film, zakciukuj, możesz udostępnić gdzieś w jakiejś grupie na Facebooku. Także w takich polowych warunkach została nagrana również cała lekcja, prawa ręka, basy. Także mam nadzieję, że coś fajnego na świeżym powietrzu. I pamiętaj, żeby przegrać życie na akordeonie i żyć razem z akordeonem. To jest najważniejsze. Także trzymaj się, cześć i do usłyszenia.